Cześć widzowie, lecimy dzisiaj z nagrywankiem. My to trochę wyciszymy, żebyście słyszeli wszystko.
Ja dzisiaj gram z moim bratem.
No dobra.
Właśnie robię kręcenie. Za chwilę będziemy razem, no.
Ja co jest? E? Co jest?
Serducha, serducha! Czemu to nie mogło takie rzadki?
A ty masz chyba fajerwerk? Ja jestem... O nie, zapomniałem widzowie, ja jestem testerem, czyli ja nikogo nie mogę dołączyć. Szybko, jestem testerem rzeczy. Zobacz, mogę zobaczyć, co będzie później. Stumble Guysie. For the for.
Mam 50 fajerwerek.
Zrezygnuj, zweryfikuj, zweryfikuj.
Patrz, mam 50 fajerwerek.
Nie udało mi się opuścić programu testowego beta. Nie da się opuścić bety. Więc tak, widzowie, lecimy to. Ej, a wiesz, że da się, Julka, to za... Widzisz to?
Mhm.
A wiesz, że da się to ze znajomymi zrobić? Zobacz.
Czekaj. No to zaraz. Walentyniarz.
Ja też go mam. Karciarz.
Karciarz.
Umyty.
Dobra.
Dołączyłaś. Ej, a wiesz, że my widzowie gramy na punkty, możemy zabrać sobie fajerwerki.
Widzowie. Patrzcie, ja się kręcę. O kurczę, kurczę. Jakby co widzę, to jestem pingwinkiem. Mamy ten sam ruch
Julka, a chcesz wygranej?
Dobra.
Dzięki
Z laserami?
tej platformie Mobizon, z tej platformy właśnie dlatego powstał nam kanał.
Ej, jest noc. Biegnę za to.
Dzięki Mobizonowi.
Szybko, bym teraz leciała.
Nie laserowe, ale zdjęcie na początku jest laserowe. O nie, uważaj. Patrz, gdzie ja jestem.
Tapciu!
Emotek nie zmieniłem, ani kroków. Kurde, no. Bo wcześniej odinstalowałem go, żeby wyłączyć betę, widzowie. Nic nie zmieniłem oprócz skina.
A, ja zaraz lecę!
Legenda.
O kurczę, spadłam.
Jest, jest.
No, możesz nie zginąć. Spadłam.
Przegrali wszyscy. A będziesz miał obserwować?
Nie spadłam.
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. O, nie obserwujesz, brat. Lecimy, widzowie, lecimy następną mapę. Ona przegrała, to niech se pogra też. To środkowa. A ja se lecę tu, tam.
Widzowie, nie mogę odpaść, to moja ulubiona mapa w Dogda.
Nie, bo to moja.
Nie, moja.
To masz kiedyś inną.
Kiedyś, a teraz mam Dogda.
To jest moja od zawsze ulubiona mapa.
Jedna osoba z 8 odpadła. Boom. Mecz. Yeah.
Spadłeś.
Wygrałem. Koniec rundy. Nawet emotka mi się zmieniła, pa!
Cicho! Bo mamę obudzisz.
Wszystko mi się zmieniło, no. Widzieliście, widzowie? Mam inną. Gram z Tornadem. To jest najlepszym skinem w grze. Najmodniejszym skinem w grze. Tornado. Ja chcę tornado, mogę? Emotki chciał użyć na mnie. Ale nubek. Emotki chciał użyć. A i tam jak ktoś chce użyć emotki, to znaczy, że jest bambikiem i chce, próbuje wygrać.
To. Dobra, kto chciał tą farmę?
Nie. On.
Tornado?
Tak, bo tornado to jest skin za fortunę. Jest, odpadną dwie osoby. O nie, będę chciał użyć emotki.
No to go zabij.
I sebe disco. Fajne disco, wiesz. Nie mam emotki, wiesz.
Przecież masz emocje bicia.
Żeby to zrobić. Jest! Zostałem ja z gościem, Tornado przegrało. Ten oszust.
Mam 10.
Przegrasz.
I to jest fireballi.
Jaki fajerwerek? Trochę dużo nawet.
Kaleczysz się!
Sam.
Nie wolno.
Wytyw, ten wygrał. Ale on oszukiwał. On czekał, aż ja to zniszczę.
I on jako ostatni spadł. Pokaż, ile masz fireballi.
Ja fireballi mam 1 500, 100, 900. Ale ja zrobiłem tak dużo więcej. Ja chcę to, tata, masz mi to kupić. Jeszcze 5 godzin to tylko zostało. Dobrze, zaloguję się.
Dobra, lecimy. Ja sobie odbieram moje wygrane 35.
Ile teraz masz?
80.
<laughs> Ja mam już prawie 100. A nie rób!
Padaj. Padaj.
Wow!
Padaj, zombie. Zombie pada. Zombie. Leci, leci, leci. Co się wylosuje? Nie ona, nie ona. Jest ta. Nie, ją mam już.
Ja bym chciała ją. Szkoda, że się nie da wymieniać. To pani.
Ej, o nagranie czysto.
Nie rób mi tak.
O nagranie fair. Ale to zróbmy jej tak, że będzie fair. Wybierzmy grę, moją ulubioną grę. I to tylko dla dwóch osób.
210.
Ejka, teraz będzie ci łatwiej przechodzić twoją ulubioną mapę, wiesz czemu? Bo będziemy tylko we dwóch. A we dwóch jest łatwiej, co nie?
To głupie, nie popychają ani nic nie robią.
Ile robisz kręceń z niej? Jest! Ma. Jedno. <laughs>
Ja chcę, żeby ona już nie wygrała.
Jest jeszcze ładniejsza.
Ale ona jest nieświadkowa.
O nie, czekaj, zaraz się zaproszę, tylko zmienię emotki, wiesz? I też sobie coś pozmieniaj. Kroki legendarne.
Nie mam jej tylko, ona jest zwykła.
Emotkę z Patrycją.
Kurde, ty głupi karcias.
Karcia. Ej, a masz emotkę tańca? Bo ja mam emotkę tańca, zobacz. Czekaj.
O, to też jest ładna.
Ostatnio w kręceniu mi się zmieniło. O, i patrz, co mam jeszcze. O, mogę zakręcić kołem. Turnieje muszę robić. Nie robię. Gówniane turnieje. Do niczego się nie nadają te turnieje. Wybieramy to. Dobra, ja mam tu przerwę, bo mi się nudzi i na razie widzimy się za następnym odcinku o godzinie 21:15.